Cześć, witajcie gorąco. Dzisiaj zapraszam Was na przegląd Action, na nowości, ciekawostki oraz rzeczy, które ja widzę pierwszy raz w tym sklepie, ale nie widziałam ich w gazetce, także dajcie znać koniecznie, czy u Was już są te produkty, czy też może jeszcze nie. Także zapraszam Was serdecznie. O, tutaj pierwsza rzecz to były takie koszyczki. Jeden w środku był mniejszy i były w kolorze takim ecru oraz takim jasno-szarym, beżowym, puchate, miłe, na pewno ładnie się będą prezentować. Tu była taka girlanda, 6,49, nic ciekawego, ale tutaj bardzo fajna propozycja, takie lampki z żarówką w ombre, takie reflowane, bardzo ładne, pewnie będą się ładnie prezentować, 12,95. Fajne lustro, pierwszy raz je widzę i ono ma taką plecioną, plastikową obudowę, 50,5 średnicy, także dosyć duże. Jego cena to było 21 zł. Tutaj kolejna rzecz to są takie szkatułki drewniane, bardzo ładne, trochę w stylu góralskim, takim etno, boho, 9,95. Miały też różne wzory. Tutaj obok są takie organizery. One były takie jakby z filcu zrobione, bardzo leciutkie. Ja nie lubię w dotyku tego materiału, ale na pewno mają wiele zastosowań i przydadzą się do wielu, wielu rzeczy, na przykład do szuflady 14,95. Były też w różnych kolorach. Tutaj na promocji nie było nic ciekawego, jakieś takie rzeczy, które pokazywałam w ostatnim filmiku, coś do szkoły, kolorowanki, jak widzicie kredki, baterie, no nic takiego spektakularnego. O, tutaj miałam jakieś ściereczki, coś tam do czyszczenia, jakieś płyny, także no nic ciekawego, ale tutaj fajna rzecz, pierwszy raz widzę, 89,95, dosyć drogi, ale patrzcie jaki ładny, bardzo prezentuje się jakby taki styl taki nowoczesny, może boho trochę i to były takie dyfuzory na olejki zapachowe i one też były podświetlane, także to jest chyba nowa propozycja. I one były w kolorze szarym i beżowym u mnie. Dajcie znać, czy u Was były jakieś inne kolory. Tutaj akurat na to nie patrzcie, bo to stało nie w tym miejscu, to trzeba. Tam miała być jakaś lampka. O, tutaj są bardzo fajne takie panele świetlne. Oczywiście LED zmieniające kolory na pilota 89,90.
Z takich jeszcze świetlnych rzeczy tutaj mamy taką propozycję do ogrodu i to są takie lampki, też można zmieniać sobie kolory i tutaj było napisane, że jest efekt ognia, czyli pewnie tak nie to światło się w środku delikatnie rusza, imitując po prostu płomienie i cena to było 59,90. Z fajnych rzeczy tutaj widziałam takie jakby kinkiety. Tak, to są kinkiety, też można sobie regulować poziom światła, poziom natężenia światła tym pilotem i były też w kolorze czarnym, także też bardzo ładnie się będą prezentować i dawać takie delikatne światło wieczorem, także bardzo fajna sprawa. Tutaj też mamy inny kinkiet, troszeczkę inny, ale ta sama zasada i on daje światło, jak widzicie, do góry i w dół. Ja widziałam tam tylko jeden kolor u mnie był, dajcie znać, czy u Was były jakieś inne kolory. I on kosztował, ten kinkiet, 19,90. Tutaj mamy 3 sztuki takich lampek, które można sobie powiesić jakby na przykład pod szafką kuchenną i macie fajne światło na blat, jak coś kroicie, także bardzo fajna sprawa, też na pilota i cena to była 59,90. O, tu świetna rzecz, słuchajcie, to jest taka 3-metrowa taśma LED, którą możecie sobie dowolny kształt ułożyć. Wiadomo, pewnie są jakieś ograniczenia, ale możecie sobie zrobić naprawdę nawet swoje logo, literkę, cokolwiek chcecie. 69 zł. No te LEDy niestety są drogie, ale dają naprawdę świetny efekt. Tutaj już coś do kuchni, słuchajcie, tu są takie płytki. To było bardzo ciężkie, bo one są ceramiczne, 12,90. I tutaj mamy taką białą propozycję. Te akurat były tyłem odwrócone, <laughs> widziałam. I tutaj z boku, patrzcie na te 12 sztuk, 13,90. I tutaj macie taki bardzo ładny wzór. Jedna płytka ma wymiar 15 cm na 15 cm. I zaraz też pokażę inne wzory. O, właśnie tutaj. To był taki, nie wiem czy to widać tutaj, taki ala marmur delikatny. 19,90, te były troszkę droższe. I tutaj w takim grafitowym kolorze. Znowu ten marmur.
I tutaj już taki drewniany panel, który możecie sobie dać dowolnie, na przykład za kanapą czy za łóżkiem, 59,90, 4 sztuki. I tutaj pokazuję, jakie one są grubości. A tutaj już za 19,90 i to były 4 sztuki i one były z takiego filcu, więc troszkę mniej przyjemne. Patrzcie te bombonierki, jak pięknie się prezentują. Wydaje mi się, że one już kiedyś były, ale nie jestem pewna. 11,95, możecie tam włożyć cukierki, cokolwiek i będzie się świetnie prezentowało. I tutaj obok mamy takie, patrzcie, jakby kryształowe, tak jak kiedyś były takie kryształy, miseczki piękne, za 3,79, no śmieszna cena. I też, słuchajcie, były takie ze złotą obwódką. Patrzcie, jak się świetnie prezentują. Nie wiem, czy można do zmywarki wrzucać. Może być problem. Ale tutaj, patrzcie, z tej samej serii takie kieliszki do drinków, też ze złotym, 3,95, no śmieszna cena. Tutaj ten drugi obok ma troszkę inny wzór. Patrzcie to, jakie piękne, jak ja to zobaczyłam, to jest chyba nowość, słuchajcie, piękne. Tutaj był taki komplet łyżek, noży, u mnie są srebrne. I kosztowały 8,95. Tutaj widelce są 3 sztuki, łyżeczki były 4 sztuki. Aha, a ze złotych zaraz Wam pokażę, co było z koloru złotego i srebrnego. Patrzcie, takie piękne do ciasta szpatułki. <laughs> Brakowało mi tego słowa. Szpatułki do ciasta. Przepiękne. I one tutaj pokazuję rozmiar, ale też były srebrne za 9,95. Dobra, lecimy dalej, idziemy, idziemy, idziemy. I co? To już chyba znacie. To są te parownice do ubrań. 89,95. Jestem bardzo ciekawa, jak Wam się sprawują. Jeżeli macie, napiszcie mi w komentarzach, czy jesteście zadowolone z tego produktu, bo sama się zastanawiałam nad zakupem tego, chociaż nie jest to rzecz pierwszej potrzeby, także dajcie znać. I patrzcie, tego też nie widziałam, nie wąchałam. Do płukania, słuchajcie, takie perfumy 7,79 o zapachu mandarynki i magnolii. Dajcie znać, czy ładnie pachnie, jak macie. A tutaj już coś wiosennego, zestaw piknikowy, 31 elementów. Tutaj macie, to jest wszystko plastikowe, kubeczki, Talerzyki 19,95, także możecie się już przygotować na wiosnę. A tutaj patrzcie na kanapki. Myślałam, że to jest złączone, ale to jest pojedyncze. 11,95 taki pojemnik na kanapki. Dosyć, powiem Wam, takiego porządnego plastiku. Pewnie można też myć w zmywarce, także fajnie. I tutaj mamy też zestaw taki lunchbox 11,95 i tutaj są trzy takie pojemniczki w środku, mniejsze, większe, zamykane szczelnie, także też bardzo fajna propozycja wziąć sobie do pracy, czy do szkoły, czy zapakować dzieciom po prostu jakiś ciepły, ciepły lunch. A tutaj jest bardzo ładna patera obrotowa, słuchajcie, ale chyba zrobiłam antyreklamę, bo ta się coś nie kręciła. Nie wiem, dajcie znać, jak to działa, bo próbowałam tutaj kręcić, ale się nic nie wydarzyło. Jest ona plastikowa i kosztuje 19,95. Także widzicie, mi coś tu nie poszło z tym kręceniem, ale pewnie coś źle zrobiłam. No nieważne, w każdym razie bardzo ładnie się prezentuje. O, tutaj taka propozycja dla najmłodszych, 9,95, takie kubeczki w kształcie lodów ze słomką, bardzo fajne. Nie wiem, czy widzieliście już tą kolekcję taką minimalistyczną. Kubeczki 7,95. Tutaj były takie miski za 11,95, były większe, mniejsze za 5,49. Oraz tutaj były takie miseczki do serwowania, talerze. Patrzcie, one są takie, mają specyficzny kształt, 11,95 za sztukę. Tutaj były większe, 13,95. Dosyć ciężkie były te talerze. I tutaj taka patera 14,95, 34, większa patera na ciasto. W sensie tamto to był półmisek, a tutaj już za 179,95. Zobaczcie, jakie piękne zestawy. Ten jest droższy, 199,95, ale patrzcie, ile tutaj jest elementów. Po 4 sztuki, a tutaj było po 6 sztuk. Dział dla kobiet i tutaj mamy takie bardzo ładne, słuchajcie, breloczki. Ja sobie też kupiłam taki z białymi perłami i białą wstążką i mam przy kluczach, bardzo ładnie się prezentuje. Są dosyć duże, więc łatwo się szuka w kieszeni czy w torebce potem kluczy na przykład. 8,95, fajna cena, popatrzcie. No świetne, naprawdę ładne. I też moją uwagę zwróciły te nerki, takie zwykłe, 21,95, dwa wzory, taka ala kurtka i taki sztruks. Taka, wiecie, na spacer z psem.
O, a tutaj popatrzcie, jakie świetne na jeszcze te zimowe wieczory. Takie kombinezony pluszowe 48,95. Patrzcie, ta panterka jak świetnie się prezentuje. Oczywiście w składzie jest poliester, ale no cóż, to ma grzać. Tutaj patrzcie, tutaj są inne, 56,95, a ten 30,95. Też jest wzór panterkowy. I tutaj patrzcie, taki to też chyba jest coś nowego, nie widziałam tego wcześniej. To jest taki zestaw do oczyszczania twarzy, ale równie dobrze możecie sobie oczyścić pędzle tym. 5,55, no śmieszna cena jak za taki duży zestaw, więc bardzo fajne. A tutaj mamy taki masażer do twarzy, słuchajcie, on jest taki jakby metalowy. Pewnie będzie ciężki i zimny. On kosztował 3 zł około. O, patrzcie, tutaj nowość, Shimmer Hair Oil. Tutaj jest nowość, taki z brokatem do włosów, 8,77. I tutaj takie kolczyki nowe, też nie widziałam ich wcześniej. Ale to było napisane, że to jest biżuteria i serca do włosów, więc ja nie wiem, o co chodzi. Napiszcie mi w komentarzach, bo nie zdążyłam się dowiedzieć. A tutaj macie takie za 12,95 bransoletki. Następną rzeczą są bardzo fajne a la Stanleye kubki w bardzo ładnych kolorach. Ja mam ten na dole i bardzo długo trzyma, słuchajcie, ciepło herbaty, aż 6 godzin, ale możecie wlewać tylko do 60 stopni. Tutaj patrzcie, jakie piękne termosy, 19,95 z takimi perełkami, zawieszkami. A tutaj już macie zestawy do robienia różnych świeczek. Patrzcie, jak one się ładnie prezentują. Także jeżeli ktoś lubi takie rzeczy robić sobie samemu, to zachęcam. 17,95. Jak na dwie świeczki to bardzo dobra cena. I tutaj jakieś organizery, a tutaj jest taki zestaw do malowania na gipsie. Też bardzo ciekawe. 7,19. I tutaj już pokazywałam to wcześniej, żywica epoksydowa. I tutaj są takie i zawieszki, i kolczyki do zrobienia samemu, 18,89. I to jest nowość, patrzcie, jakie piękne. To są niby piórniki, ale ja bym powiedziała, że to jest bardziej kosmetyczka. U mnie były w trzech wzorach. Mają taką słodką falbankę. Są pikowane i nie było ceny. Patrzcie, są czarne, były jeszcze fioletowe w kwiatki, takie typowo wiosenne. Potem napiszę Wam w opisie, w jakiej były cenie.
Takie na złoty zamek zapinane. I tutaj na dole też była nowa taka kosmetyczka 11,95, taka sztruksowa. Całkiem ładna, może bardziej trochę dla dzieci. No i ostatnia rzecz to nowość, też taka teczka na dokumenty. Ona była tekturowa, ale miała bardzo dużo przegródek. Wiecie, na takiej zasadzie harmoniki i na gumkę zapinana. Więc też bardzo polecam. Były w dwóch kolorach za 18,95, czarnym i różowym. To już wszystko, kochani. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, jakie rzeczy macie, jakie kupiliście, z czego jesteście zadowoleni, a z czego nie. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie. Pa!